No cóż, mamy w Polsce bardzo duży problem z inflacją. Znaczy problem ten podniesienie się inflacji jest wszędzie, no bo zaczęły rosnąć ceny ropy naftowej, jak już gospodarka światowa się odbija od, od dna i oczywiście wszędzie trochę ceny wzrosły, przyspieszyły. Natomiast my mamy w Polsce problem szczególny. Inflacja to jest takie bardzo dziwne zwierzę. Otóż jak się jej boimy, to ona się rozzuchwala. Im bardziej wierzymy, że inflacja będzie wysoka, tym wyższa jest. I dlatego mówi się, że dzisiaj właściwie polityka pieniężna to nie jest już tak naprawdę manewrowanie stopami czy podażą pieniądza, tylko przede wszystkim ta umiejętność kształtowania oczekiwań inflacyjnych. Krótko mówiąc, w kraju takim jak Niemcy, choćby nawet inflacja była w tej chwili wyższa, wszyscy mają absolutne zaufanie do Banku Centralnego, teraz Europejskiego Banku Centralnego, że nie dopuści do wzrostu dużego inflacji. W związku z tym nie planuje się tego, że na przyszły rok to na pewno będzie jeszcze więcej niż obecnie, a w następnym jeszcze więcej. My mamy problem niestety inny, bo no, nasz Bank Narodowy od pewnego czasu zaczął wyraźnie prowadzić politykę komunikacyjną zupełnie inną, dawać nam do zrozumienia, że właściwie jest mu wszystko jedno, czy inflacja wzrośnie, czy nie, bo on ma ważniejsze zadania niż pilnować inflacji. To, że jest to sprzeczne z konstytucją, z ustawą N B P, no to już zostawmy na boku, ale ekonomiczny skutek jest taki, że no, jak wszyscy zaczniemy wierzyć w to, że inflacja będzie rosła i że bank centralny nie będzie przeciwdziałać temu w żaden sposób, to naprawdę nie będzie, to się nakręca tak zwana spirala inflacyjna. Najlepszym sposobem przerwania tej, tej spirali jest przekonanie nas, że Narodowy Bank Polski będzie serio podchodzić do sprawy inflacji. I ja tutaj nie chcę powiedzieć, czy to przekonanie ma polegać na podniesieniu stóp procentowych, a w szczególności czy o zero przecinek jeden, czy o jeden, czy, czy o, czy o dwa, czy o pięć punktów procentowych, bo to, to jest osobna sprawa. Natomiast jedno, co absolutnie musi być odbudowane, to nasza wiara w to, że Narodowy Bank Polski pamięta, jaki jest jego obowiązek i że będzie z inflacją walczyć, a nie, że będzie nam mówić, a inflacja to właściwie ich nie obchodzi, bo ważniejsze jest, żeby rząd mógł tanio pożyczać pieniądze niż to, czy jest inflacja. My za to płacimy podatkiem inflacyjnym, który pożera nasze oszczędności i nasze dochody.